Wychodzi tak daleko, zbyt daleko, ale całe szczęście Hades robi robotę! Trzy eliminacje w jego wykonaniu na rywalach Skórnika i czwarty frag jeszcze!
Oj, oj, oj. Towy Roman nie do końca wie, co robi Janusz. W tej chwili pojawia się pik, ale niezwykle zachowawczo rozgrywa to nasz gracz. No i klasycznie, zabawa z drzwiami, tak jak na faceitowych miksach.
O Janusz!
Janusz w podobny sposób w tej chwili próbuje.
Strata zawsze z takich sytuacji można wyjść w bardzo dobry sposób, wystarczy się skupić, wystarczy dobrze operować karabinami. Tutaj widzimy chociażby Twista, który świetnie z eliminacją, no i Justa już z nami nie ma próby skanowania Twista. I jeszcze granat, świetny Twist i Hades, no proszę bardzo, ta dwójka robi tę rundę. To zachowanie karabinu będzie to przetrzymanie PMA i tym samym zakończenie rundy. O, chyba próba przetrzymania PMA. Jeżeli chodzi o pistolety, wow!
Ależ pestka.
No ładnie Shox wyciąga Justa z tej oto rundy. No i co czyni nam już sytuację 5 na 3. Przewaga Finest mocna. Eliminacja jedna po drugiej, ale Mutiris potrafi odpowiedzieć, tylko że no właśnie, problemy nastały i te problemy rozwiązuje Hades.
Czwórka jego kolegów zgromadzona już na kwadracie i gotowa na wyjazd na bombsite'a, gdzie jest ustawiony twist z MP9. Ten zgarnia dwie eliminacje, dorzuca jeszcze potężnego nade'a, tam Snax pomaga koledze. Trzeba jednak uważać, bo Story jest w okolicach domku i już tutaj zasiał spory ferment w naszych szeregach. Natomiast cały czas Finest. Czwórka zawodników trzyma się na nogach. Dwóch terrorystów żyje, w tej chwili już jeden, bo Janusz pokazuje, tak jak mówiłem, drzwi, wenty są jego i byle kto tutaj nie wejdzie.
Ohoho. I zawodnicy jednej, jak i drugiej drużyny obkupieni. No zobaczmy, jak poradzi sobie Just tym razem. Czy drzwi będą dla niego nieco bardziej fartowne? No ogień na pewno pod drzwi niezbyt dobry pod kurnik. Oj, tutaj Shox, świetna pozycja, dwie eliminacje. Just dopiero teraz odpowiada, ale mimo wszystko dalej Twist, dalej zawodnicy CT są przy życiu. No i po raz kolejny, Soul po raz kolejny ma problemy. Próbuje Story jeszcze cokolwiek zdziałać w tej rundzie. Naprawdę do sytuacji 2 na 1, no ale nie da rady przeżyć. 5-0 w tym momencie Finest.
Kto tutaj będzie formacją dyktującą warunki, a teraz Shox w okolicach bombsite'u dolnego może mieć problemy, natomiast ten granat uśmierci jeszcze Jerksa, no i próbują się pojedynkować z zawodnikiem Finest, jeszcze kolejni gracze są, no niestety tracimy teraz Shoxa, tracimy Plesena i Snaxa w okolicach outside'u, robi się nieciekawie, bo ta przewaga jest w tej chwili udziałem zawodników z Portugalii.
Nie ma tam któregoś z zawodników CT. Oj, timingowo Roman, no gdyby tylko Hades wcelował prosto w głowę, ta eliminacja mogłaby wpaść, jednak widzimy, że Twist odważnie decyduje się na defowanie. No gdyby defował na raz, myślę, że zdążyłby tę pakę rozbroić. Oj, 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 no niestety nie.
Just obity do 16 punktów zdrowia, on jednak będzie jeszcze cały czas groźny. Plesen, Hades, oni od krótkich. Sam Polak ma drobne tarapaty, ale Plesen jest do pomocy. On również nie wszedł w to starcie jakoś fenomenalnie. Jak na razie dwie eliminacje na jego koncie, ależ są rozdał pesteczki. Teraz jednak pozostawiony w sytuacji 1 na 1, bo trafia tam jakimś cudem Plesena, będzie bardzo ciężko Hadesowi. Oczywiście wierzymy, że uda się jeszcze z tej sytuacji wyjść zwycięsko, no ale Story tylko i wyłącznie czeka na to wychylenie.
Zawodnicy są wyrzucili się z tych granatów. Lepiej teraz niż w jakiejkolwiek innej rundzie full.
Oj, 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 Roman jeszcze dodatkowa eliminacja, druga to już wpadająca na jego konto w tej rundzie. No i brakuje nam Hadesa i Plesena, no ale jeszcze przy życiu pozostaje trzech zawodników drużyny Finest. To chyba się pośpieszyłem. Zostaje tylko dwóch graczy CT.
Już troszeczkę desperacko. Będzie tutaj szukał kontaktu z rywalami, no a żeby ten znaleźć, będzie się trzeba ostro napocić. Jerks nie traci nawet punktu zdrowia.
Trzeba będzie zmienić coś w swojej grze, bo dosłownie gracze SAW będą o krok od wyrównania wyniku, a tutaj snax! No niestety, ale Janusz tym razem nie pofraguje. Jerks równie dobrze wchodzi na bombsite, no i widzimy, że coraz lepiej wygląda ta ofensywa po stronie zawodników drużyny atakującej. 3 na 2, próbuje zaskoczyć Shox. No ale nie wyjdzie z tego kompletnie nic, jest eliminacja goni, a więc trzeba podejmować decyzję, a tutaj Roman przed okazją łapania fraga, Hades dobrze walczy, no ale na tej walce, na próbie eliminacji się zakończyło. Co prawda dobrze obijany Roman, Mutiris dołoży fraga od siebie, no tylko że brakuje tych fragów, brakuje nieco rozbicia ekonomii po stronie zawodników drużyny atakującej. Gdyby pojawiło się nieco więcej tych fragów, gdyby... Faktycznie, jak wspominałeś, nie jest to najlepsza sytuacja, ten smoke też nie wiem, czy miał wpaść w ten sposób, natomiast wiem, że Jazz dobrze, świetnie wchodzi w tę eliminację, jednak pamiętajmy, że na miejscu dalej jest snax, dalej Polak przy życiu, a więc no on nie chce oddać tak łatwo tej rundy. Nie,
Taka w tamtej sytuacji była właśnie zależność. Dał na pewno sporo tutaj buforu mentalnego, jeżeli chodzi o formację z Portugalii. Natomiast teraz czystki, czystki na bombsite, a problemy Plesena, ale snax jest blisko, w okolicy, co ciekawe, wentylacji, której bardzo lubi się znajdować i walczyć z rywalami. Te skany mocne, a ten nejdzik wydaje się, że nie da szans Toremu, chociaż ten na 4 HP cały czas utrzymuje się na nogach, ale eliminacja na nim powinna być kwestią czasu.
bo on pakę zaplantować w smoku dodatkowo, więc łapie sobie, no właśnie, to w głowę, no i jest jednego zawodnika drużyny są mniej, ale o to właśnie chodzi. No szkoda tylko, że Twist wychodzi tak daleko, zbyt daleko, ale całe szczęście Hades robi robotę! 3 eliminacje w jego wykonaniu na rywalach w Skórnika i czwarty frag jeszcze!
Oj, oj, oj!
Jest eliminacja, ale no uprzedził go, zdążył go uprzedzić jeden z przeciwników, albowiem Jerks łapie jako pierwszy fraga, tutaj Just równie dobrze z tekiem 9, więc niezła ofensywa pod side dolny. No i będzie próba zaplantowania właśnie w tym miejscu paki. Pytanie tylko jak Finn, no i terroryści czekają. Oj, snax, świetna pozycja. No i jeszcze przeciwnicy na jego drodze, trzeba uważać. Just jednak wiedział, jak to zakończyć.
Drabinki i z niej będzie musiał tutaj tułać się, walczyć o to, żeby jeszcze wrócić do grania na najwyższym poziomie. Natomiast przed nami pistoletówka w pełni, pistoletówka grana pod dyktando ex-Finest, bo to oni, pozwalając sobie na stratę tylko i wyłącznie Snaxa, jednego zawodnika, w tej chwili górują, królują i są na rewelacyjnej drodze, żeby rozpocząć tą drugą część meczu od zwycięstwa w pistolce, chociaż nie skreślajmy jeszcze Jerksa, on jest groźny, a patrząc na stany kont naszych graczy, graczy Finest, to może być tutaj jeszcze gorąco, chociaż Jax już na bombsite, ale zauważona jego pozycja przez Plesena, który zdjął alami prosto w głowę swojego vis-a-vis. Właśnie gdzieś pod bombsite górny, Natomiast to zejście Feniksem okazało się przynajmniej jak na razie bardzo skuteczne. Wiadomo, trzeba ten ładunek utrzymać, a nie będzie to proste, bo czterech rozpędzonych graczy SAW nie zamierza odpuszczać odbijania tego bombsite'u. Plesen z dosyć dużymi tarapatami, ale łapie fraga. Hades również dołącza do grona eliminatorów w tej rundzie. Roman ma problemy, ale wychodzi z nich obronną ręką. Ginie również Plesen. Wszystko w rękach Snaxa, ale ten się w tańcu, moi drodzy, nie zastanawia.
Uhoho! Wyposażenia do kupienia fulla ze strony właśnie zawodników CT. Teraz Jerks na blisko, najbliżej całego zamieszania, ale tylko jedna eliminacja wpadnie na jego konto. <clears throat> Hades z trafieniem od siebie, Twist świetnie z Galilem. No i proszę bardzo, 4 na 3 zawodnicy są na wyposażeniu 3 pistolety i próba podejścia z rampy, próba z Galilem. Oj, Twist świetnie prosto w głowę wyczuł Justa. No i paka jest w tym momencie już podkładana. Wydaje się, że zaraz Mutiri straci życie, tak też się dzieje. No to teraz tylko poradzić sobie ze Storem, który jako ostatni ginie od krótkich i to jeszcze.
W okolicach gniazda i wydaje się, że outside będzie miejscówką, na której jemu powinno zależeć najbardziej, a my na tym sajcie oglądamy niestety dosyć jednostronną potyczkę, bo Just, trafiając aż trzech rywali, daje w tej chwili niesamowity komfort swoim rywalom, swoim kolegom z defensywy, aby tutaj na spokojnie tą rundę wykończyć. W locie tutaj eliminuje Justa, no i droga na bombsite dolny otwarta, Snax się nie pomyli w takiej sytuacji, chociaż tam na dole również się dzieją ciekawe rzeczy, ale Story, mimo tego, że dał jedną eliminację, to błyskawicznie zdołali odpowiedzieć gracze Finest. No i wszystko w tej chwili w rękach Romana, ustawionego jeszcze bardzo groźnie. Ten pikuje od krótkich, zgarnie jedno trafienie, próbuje wybejtować strzał od Hadesa i to się mu udaje.
Uhuhu.
Snax kontra Roman, dwójka niezwykle utalentowanych i utytułowanych zawodników. Kto jednak wyjdzie z tego pojedynku górą? Snax już otwiera drzwi, próbuje wychylać po flashu, ale Roman jest gotowy. Roman nie do końca wie, co robi Janusz. W tej chwili pojawia się pik, ale niezwykle zachowawczo rozgrywa to nasz gracz. No i klasycznie, zabawa z drzwiami, tak jak na faceitowych miksach.
O Janusz!
Janusz w podobny sposób w tej chwili próbuje wykończyć Romana, mimo że ten frag wpada, to nie ma już czasu na rozbrojenie ładunku, moi kochani. Kawej zgarnia jeszcze jedno trafienie, ale jego miejscówka jest już znana. No i Roman był w tych drzwiach 20 sekund temu.
Na rampie.
Polskie duo, może to mógł być tutaj jakikolwiek medykament na tą słabą grę Finest w ostatnim czasie. Zobaczymy klasyczne eko, bez jakichkolwiek zakupów poza jednym granatem od Snaxa. Jednak to Plesen właśnie granatem od swojego vis-a-vis zostaje wyeliminowany jako pierwszy. Story, Mutiris dokładają również po trafieniu. No a Story po raz kolejny się nie pomyli. Zakończy to wszystko Jerks, wejście na dół, to tu jest gotowy Story. Story, który myli się dzisiaj bardzo rzadko, natomiast właśnie do takiej pomyłki w tej chwili dochodzi. Na jego szczęście Mutiris na VP, pozycji tak dobrze znanej polskim fanom. Nie sprawdzamy jego miejscówki, natomiast Hades, Snax, oni dokładają eliminację Hadesem, ale teraz ze Snaxem, przepraszam, no teraz właśnie Snax się pojawia z trafieniem na tymże Romanie, a Hades to wszystko kończy. Polskie duo, której Nie oglądaliśmy przez ostatnie kilka dobrych rund, ale gdy ona się wcześniej pojawiła, to dawała piekielnie ważne eliminacje. Teraz jednakowoż Roman, eliminując Shoxa, Twista i na dokładkę jeszcze właśnie snajpera Finest, Hadesa, gwarantuje w zasadzie swojej formacji komfort w tej rundzie i nie potrzebę tutaj jakiegokolwiek martwienia się o wynik. Roman z czwartym fragiem, ale Roman po ace'a nie pójdzie, bo Plesen jego plany przekreśli, natomiast Story gotowy ze skrótem rampy. Roman czterokrotnie. Tak wcześniej również Story był tym zawodnikiem, który fragował jako jedyny, a teraz Roman na full flashu. Z fraga dołoży również Story, Just czwartym trafieniem Mutiris to wszystko kończy.
Wiem, jakim cudem nie wyeliminował go Mutiris. No to jest dobre zagranie, chociaż Roman z trafieniem od siebie na Hadesie, no 3 na 4, coraz gorzej w tej oto rundzie. Trzech tylko zawodników Terro, gdzie dwóch obitych. 20 punktów zdrowia tylko u Twista, więc bardzo, bardzo mało. Shox 71 HP, no i Twista już nie ujrzymy w dalszej części tej rundy. Co prawda jest odpowiedź od Shoxa, jednak pamiętajmy, że do pokonania jeszcze trzech zawodników, a czy Shox będzie w stanie to zrobić? No właśnie, wcelowany snajper zdecydowanie utrudni to zadanie. No nie jest w stanie być objęty przez zawodników Finest, raczej jest bardzo słaby pomysł, żeby do niego podchodzić. Może lepiej byłoby wejść w Venta, może lepiej byłoby spróbować chociażby wejść pod bombsite górny. No tak to cóż.
Snax jako pierwszy, tym razem to on będzie szukał kontaktu z rywalem, chociaż Hades w złym momencie dorzucał tego Mołotowa.
O.
No i Snax, mimo że dokłada jednego fraga, to jeszcze czterech rywali przed nim, czterech rywali, którzy są głodni eliminacji. I te eliminacje niestety dostają, moi kochani, to jest koniec pierwszej mapy tej BO3, to jest koniec Nuke'a.